Jak się już tak pod wieczór robi, to i mniej ludzi i wtedy zwiedzanie jest zdecydowanie lepsze. No i sprzątają po turystach. Nie wiem, czy będzie słychać ten brzdęk butelek. W żadnym innym miejscu nie ma ich tak dużo. Na pierwszy rzut oka wyglądają, jakby zaraz miały się rozpaść. Trulli. Domki, bo trudno mówić w ich kontekście o domach, są znakiem rozpoznawczym Alberobello, zaledwie dziesięciotysięcznej miejscowości w południowych Włoszech. Kiedyś biednego miasteczka, dziś żyjącego z milionów turystów chcących zobaczyć trulli na własne oczy. Kiedyś pracowałem na budowie, to się trochę pomądrzyć mogę. Tu nie ma nawet grama zaprawy. Te domki są niebywale nietrwałe, a jednak przetrwały dość sporo. One miały służyć podobno, bo hipotez jest kilka, jako domy tymczasowe lub po to, żeby mieszkańcy, wybudowując sobie taką konstrukcję, nie musieli płacić podatków. Co do tego, jak było, pewności stuprocentowej nie ma. Pewne jest jedno, że one stanowią obecnie w Alberobello najbardziej gęsto zabudowane w ten sposób miejsce i mieszkańcy się tym szczycą, bo wiedzą, że faktycznie, choć wtedy, kiedy były budowane, była bieda, a teraz turyści. Buongiorno, piesku. Chociaż ja wolę wersję Dziomborno. To małe pomieszczenia i dzisiaj rzadko kto w nich żyje. Raczej magnesy, torebki, makaron. To się sprzedaje tu. A jak ktoś ma jakiś mały biznes, to w sezonie może trochę zarobić. Nawet sporo. Lecz są też wymagania. Te domki muszą być utrzymane w jednym konkretnym stylu, w takim, jakim powstały. Bo inaczej już mogą być nawet kary, bo nawet jeżeli ktoś jest właścicielem, to niekoniecznie może robić wszystko, co mu się żywnie podoba. To tak jak z samochodami u nas, jak już one mają żółte blachy, to już nic nie można zrobić tak, jakby się chciało, tylko wszystko musi być pod czujnym okiem konserwatora zabytków. A co? Najstarszy trulli pochodzi z piętnastego wieku, ale większość z nich ma mniej więcej dwieście lat. Na stosunkowo niewielkiej powierzchni jest około tysiąc pięćset budynków. Buongiorno.
Buongiorno.
I zresztą jak widać po tych malutkich, trochę za ciemno, po tych małych pomieszczeniach, które mają zaledwie parę metrów, taka tamtejsza patodeweloperka, tyle tylko, że stała się bardzo dużym punktem atrakcji dla współczesnych. Już mnie wyganiają, to muszę uciec szybko.
Teraz będę bardziej widoczny. Zaraz wam pokażę jeszcze coś, co mi się od razu rzuciło w oczy. Się trochę ściemnie. Słońce wali po oczach. Jeden znak tam. Drugi znak tutaj. Trzeci też jest widoczny. Co to jest? Znowu się rozjaśnię. To znaki, które miały chronić dom przed złymi duchami. Różne znaki, ale znaczenie w praktyce to samo. To trochę tak moglibyśmy porównać, jak na przykład w Polsce były krzyże morowe, a te były ustawiane, załóżmy, przed wioskami, aby chronić je przed zarazą. Miały spełniać jedną prostą funkcję. To, żeby w domu było bezpiecznie, żeby się zwyczajnie wiodło. Bo jak się nie wiedzie, to jest źle. A tutaj, że raczej bogaty region to to nie był, to musieli sobie radzić jakkolwiek. Małe pomieszczenia, zaledwie parę metrów w środku. I raczej za dużo pieniędzy nie mieli, to jak trochę szczęścia im było w życiu więcej, to łatwiej się żyło. Mimo że standard jest co najwyżej średni, to te domki są nieprawdopodobnie drogie. Dlatego, że jako atrakcja turystyczna to tak jak w Polsce teraz Białowieża, domki drewniane i nie należały do bogatych ludzi, a obecnie trzeba jak za zboże płacić, bo się nagle Polacy zorientowali, że tu w ich kraju na wschodzie też są wspaniałe budowle, gdzie można zobaczyć trochę inny świat. I tak samo było z tym południem Włoch. Włosi nie do końca może orientowali się, jaki potencjał tkwi w tym miejscu. Aż do momentu, aż wpisali je na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, bo takich domków w takim skupisku do tej pory nie było. No, jeszcze spotkać Patrycję.
Gdzie byłeś?
Daleko.
Chodź, pokażę ci syjamskie trulli.
Chcę syjamskie trulli.
Trulli syjamskie to dwa domy, które połączone są ze sobą dachem. Legenda głosi, że zamieszkiwali go dwaj bracia zakochani w tej samej kobiecie. Trulli ma symbolizować wieczną wojnę między miłością a nienawiścią, czyli to, co łączyło braci. A jeżeli już mowa o innych namiętnościach, to jak Włochy, to i jedzenie. Chociaż muszę was przestrzec, że czasami bywa z tym problem. osiemnasta dwadzieścia. To już tak, o nawet dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden minut po zakończeniu siesty, a knajpa z podobno bardzo dobrą pizzą i kanapkami. Panie, otwieraj pan! Dalej zamknięte, no, nawet myślę, że jak tak zapukałem, to go tam nie interesuje, bo u niego jeszcze siesta trwa. I otworzę? No może tak. Jak się będzie tutaj kucharzowi chciało, to tak zrobię, jak nie, to nie będzie się tym przejmował i co mu pan zrobisz? Nie mamy pana płaszcza i tyle. Ten południowy styl i luz nas, Polaków, może Niemców, którzy lubią Ordnung, to irytuje, ale tutaj kto by się tam przejmował, dużo słońca, można żyć. Jedna ważna refleksja, nigdy, przenigdy absolutnie nie kupujcie samochodu z Włoch. Dlaczego? Obtarcie, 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 ale to nie koniec. Obtarcia, wgniecenia, inny samochód przed tym, a tak samo. Raz tutaj, drugi, trzeci, czwarty, bo jak parkują właśnie na centymetry. A są inne? Jeszcze przejdę na drugą stronę ulicy, żeby wam udowodnić. Szybko, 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 szybko. Ten to jeszcze jakoś tam wygląda, ale nie, nie byłby sobą, jakby nie było tutaj rysy. Gdzie jeszcze jest? Tutaj. Po całości zniszczony. Jedna, druga rysa, a następne auto, no jakże. Tutaj też. Dlaczego? Mało miejsca, parkują na centymetry od siebie. Czasami nawet nie jest, nie ma żadnej możliwości, żeby zaparkować, a i tak się wciskają, ocierają się o siebie, wciskają się jak wariaci. Nie patrzą na innych, oni są najważniejsi. Sprzęgło na pewno też jest spalone, a oni chyba nawet się tym nie przejmują, bo nie muszą, bo i po co. A jeszcze jedna sprawa, to to, że drogi są jeszcze gorsze niż w Polsce, zdecydowanie gorsze. Niektórzy narzekają na to, jak jest w Łodzi. Przy tym nawet zwykła osiedlowa droga jest jak autostrada.